Nadszedł czas, że musimy pogadać. Doberek, witam was ja, Strzybor, i musimy dzisiaj pogadać o kilku ważnych kwestiach. Ważnych kwestiach wobec tego kanału. Na początek najważniejsza z nich i tutaj może trochę kontekstu. Kanał Strzybor istnieje od czternastego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Już niedługo będzie to aż półtora roku. Działo się tutaj czasem mało, czasem ekstremalnie dużo podczas robienia daily. Jednak to musiało się kiedyś skończyć. Wypaliłem się. Robienie wciąż kontentu o Destiny było bardzo często fajną rzeczą, ale potrafiło też przytłoczyć. Ten rok obfitował w problemy i dodatkowo wchodziło mi to mocno na głowę. Czułem się uwiązany do Destiny. Działało to najgorzej przy pierwszych kilku miesiącach, bo zabójcze tempo, jakie sobie nadałem, było zbyt duże. Od kilku dni myślałem o tym, co mogę z tym zrobić, pogadałem z kilkoma osobami i wszyscy w sumie jesteśmy zgodni w tym, że warto zacząć robić coś nowego. Dlatego czas na zmiany. Od tego momentu przestawiamy się z tematyką kanału, być może jeszcze tutaj będzie Destiny, natomiast głównie chcę się skupić na montowanych filmach z innych gierek i może materiały o lore krasnoludów, jak to mogliście zobaczyć w ankiecie wczoraj. Wiem, że nie wszystkim z was się to spodoba i dziękuję wam za oglądanie i w ogóle bycie tutaj na tym kanale, bo wszyscy mi bardzo pomogliście. A dla tych, którzy chcą zostać, zachęcam was do pomocy, bo będzie to kilka nowych formatów i byłoby super, gdybym słyszał od was bardzo dużo opinii, bardzo dużo komentarzy. Prawdopodobnie będę wrzucał filmy częściej, a być może porobię też kilka serii i jedną z pierwszych będzie Elden Ring, który teraz jest ogrywany przeze mnie na streamie. Niektórzy mogli zobaczyć pierwszy odcinek na Strzybo Live, natomiast tam teraz jest już ustawiony na prywatny i ten pierwszy odcinek wyląduje jutro na kanale tym. Mam w planach ponagrywać R P G, być może i inne gry. Czekam ciągle na Baldur's Gate'a trzy oraz na Dragon Age'a cztery, ale na to to sobie jeszcze długo poczekamy. Odnośnie drugiego kanału, czyli Strzybo Live. Ten kanał miał posłużyć na szoty i na montowane filmy, ale prawdopodobnie będę tam wrzucał po prostu całe streamy, ewentualnie części streamów, więc jeżeli ominęliście jeden lub dwa, to wystarczy tam wejść. Odnośnie specjala na tysiąc subów, który jakiś czas temu zapowiadałem, będziemy robić Destiny, w którym będziecie mogli wygrać pięćset srebra. Swoje zdjęcia w odpowiednim formacie będziecie mogli wrzucić na Discorda, na konkretny kanał Fashion Special. Przyszły poniedziałek zamknę konkurs i wybiorę, który jest najładniejszy według mnie. Motywu przewodniego nie ma, więc zaszalejcie. Także dziękuję wam wszystkim za oglądanie i za cieszenie się wspólne Destiny. A widzimy się na streamach, na Twitchu i na nowych filmach. Bye!